Sol, sol i odrobina pieprzu. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w 20. odcinku mojego projektu pokolenia i już właśnie widzę, że coś zaczyna się dziać. Do naszego domku dociera pierwszy gość, bo dzisiaj, kochani, tak jak widzicie na załączonym obrazku mamy święta, a jak święta, no to wiadomo, musi też przyjść nasza rodzinka. I jest już godzina 16 i nie myślcie sobie, że ta Maja to nic nie robiła, zawsze się rano z nami łączy, a to tym razem nic nie robiłam, bo zobaczcie, ile ja tu zrobiłam. No i tą choinkę trzeba było ubrać, i coś tam ugotować, i trochę posprzątać, chociaż widzę, że znowu, no nie, znowu, ale już przed chwilą było raz myte. O nie, no najgorzej. No najgorzej. I w ogóle to jeszcze wstawiłam, słuchajcie, i udekorowałam naszą chałupkę, bo pomyślałam sobie, że jak ma przyjść ten pan Mikołaj, papcio Mróz, no to no kominek musi być, nie? No bo jak on tu przyjdzie bez kominka, chyba się nie da. Dobra, Abigail, proszę cię, nie rób tego. Ty zawsze, ja wiem, że ty zawsze masz coś fajnego do zrobienia. Akurat wtedy, kiedy no niekoniecznie trzeba, weź swój świąteczny strój, pokaż, jak wyglądasz. I tak, wszyscy mamy takie świąteczne stroje. Ja wiem, że one są może mało eleganckie, no ale no święta, no niech będą. Słuchajcie, nawet nasza mała Zosia jest przebrana z takiego elfika. <laughs> Tak słodko wygląda i ma właśnie z tego pakietu świątecznego ubranko, więc super. Więc tak. Tak, proszę cię, kochany, weź to jednak poodkurzaj, dobra? Natomiast Abigail przywita się przyjaźnie ze twoją siostrzyczką. Proszę, podziel się i może udałoby się ją namówić do tego, żeby pokazała ten inny strój, no nie? Ale czemu wy idziecie? Gdzie wy... Patrzcie tego naszego dziadka! No, czy on znowu przyszedł zlać naszego królika?
Jakiż to przykład dla pokolenia najmłodszego w naszym domu. Przytul się z babcią, przytul się do niej, kochani. Błagaj o nowe zabawki. <laughs> Poekscytuj się świętem i przytul babunię, obejmij ją czule i powiedz jej: babciu, ja już idę do szkoły, zobacz, już odrabiłam pierwsze lekcje. A możesz, kochanie przyjazne, poproś o pokazanie stroju. Dobra, może być oficjalny. A ty mogłabyś swoją szwagierkę też o to samo poprosić? Może ty jednak pójdziesz tam do swojego teścia i powiesz mu, słuchaj, tato, weź się trochę ogarnij, uspokój się trochę, ja cię bardzo proszę. Tu jest nasza wnusia, znaczy twoja wnusia, moja córunia. No i fajnie jednak by było, jakbyś się trochę uspokoił, nie wiem. Podziel się nastrojem dziękczynnym, może mu to dobrze zrobi. <laughs> Słuchaj, może ty namówisz mamę, żeby pokazała ten strój. Ojeju, czemu to jest takie trudne? Przyjazne, poproś o pokazanie stroju oficjalnego. O, teraz jest! O, popatrzcie, jaką my mamy fajną babcię. No mamy Dlaczego masz skreślonego twojego tatę? I dlaczego twoja siostra jest tak strasznie prześwietlona? Już się tym zajmuję, kochani. A, bo tu jest to coś. Dobra, my go sobie tam weźmiemy. Już jest wszystko ok. Natomiast te światła, słuchajcie, są fajne, bo one są z debuga, nie? Jak robię zdjęcia takie pozowane, bo można sobie tak delikatnie, tak odrobinkę, ociupinkę rozjaśnić zawsze postaci, bo ja mam z tym problem. Ale to może przy innej okazji o moim problemie Wam opowiem. <laughs> Jaki mam problem z blogami i ze zdjęciami, które są zamieszczane w takiej simowej rzeczywistości. Bo mam z tym problem, ale to może sobie zrobimy jakiś taki simowe Q&A, to wtedy będziecie mi zadawać pytania simowe i ja Wam wtedy odpowiem. Ale póki co, moi kochani, dobra, już twoja mama się przebrała. Mógłbyś, kochany, na przykład zawiązać sobie fajną grupkę, do której weźmiemy nas wszyściusieńkich i przejdziemy się, kochani, tutaj. I nie, jeszcze nie będziemy, może nie będziemy, Co ja robię? Co ja robię? Maja, opanuj się, więcej otwórz. Weźmiemy sobie jedzonko. O.
I weźmiemy sobie porcję razem. W sobie, Abi, nie wzięłaś żadnej porcji? A nie jesteś głodna? Nie, Maju, bo ja już zjadłam wcześniej. No dobra, bo rzeczywiście ona zjadła. Ona ugotowała, bo tu było jednej porcji mniej, bo było 7, a normalnie było 8. Dlatego, że ona ugotowała i od razu fig jedną porcję <laughs> gwiznęła, nie? Dobra, okej. Czy wszyscy są najedzeni? Kochany, ty jesteś, więc domniemuję, że tak. A zatem jest godzina 19. Chyba koło 20 przychodzi Mikołaj, no nie? Ale my możemy na przykład podziwiaj światełka razem, a możemy dodać prezent. To dodaj jeszcze prezent. Abigail, weź też dodaj prezent, kochanie.
Bobo Bonesi.
Czy nasza córeczka może od siebie też dodać prezent? Bo ona, oprócz tego, że ona jest taka słodka i słuchajcie, zaczęła sprzątać. Nasza malinka kochana.
Moochie Peachy?
Damy do zmywarki. Tałaś, bo ty zrobiłaś pewnie laurkę, nie? Coś sama wymyśliłaś, bo ona jest, Zosia jest przekochana, mówię wam. To będzie bardzo fajna sim mama. O, proszę bardzo, nasz mężuś posprzątał, kochany nasz. I teraz zrobimy tak, że otworzymy prezenty ze wszystkimi, tak? Żeby każdy chociaż jeden prezent dostał. I nawet jeżeli to będą nietrafione prezenty, to nic, liczy się intencja. Jesteśmy dobrzy, dobre serduszko mamy. O, kto zacznie? O, widzę, że nasza
Roy Persica.
Elena by chciała chyba, słuchajcie, pieniążki. Co dostałaś, kochanie? Stój. Abigail dostała w prezencie opowieść o trzech świecach. To będzie jej skarb. Wow, ale super. Kolejna, kolejna nasza córeczka. Ona nie wie, co to jeszcze jest, ale co to jest, kochanie? Zofia. Dostała prezent, replika półciężarówki bananowego gangu bankowego. <laughs>
Bonji.
Tata, tata, co dostał dziadek? Dziadek? Co dostałeś? Krawat, skarpetki?
Oh, yips, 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 yips.
Jesteś zadowolony, widzę, ale nie wiem, co dostałeś. Nie wyświetliło się, jak szkoda.
Him.
Vonti.
Dobra.
Virtual Closer.
He's your Dubé.
Babcia. Babcia może dostała jakąś kolię, jakiś apart czy coś, wiecie, najdłuższa reklama. No niestety, no szkoda, że nam się to nie wyświetla, co dostali. Super. <gasps> Przyszedł! Przyszedł dziadzioć, przyszedł! No jak super! Dobrze, że ten kominek wstawiłam. Ale fajnie! Dał nam kolejne prezenty. O, czekajcie, teraz nasz mężuś. Marko, powiedz, że tam coś fajnego dostałeś.
Oh.
Marko dostał w prezencie mata do jogi. O, to super!
Oh, Nova?
Babadeso, Yanabi, Rabobi.
I tak w ogóle to mam już zainstalowany nowy pakiet związany właśnie z tymi... O, a tutaj zobaczcie. Ale nie jest tak zimno Markowi Węgrzynowi? <laughs> No taki porozbierany bym powiedziała. <laughs> Ale zadowolony, więc spoko. Bo mam właśnie ten nowy już związany z dekorowaniem wnętrz i no powiem Wam, że jeszcze w niego nie grałam, ale już oglądałam pierwsze first looki i tak troszeczkę się obawiam. O, już goście poszli, dobra. No to miłego, miłego wieczoru życzę. Ja myślę, że papcio Mróz też już zaraz sobie pójdzie, chyba że nie. On sobie szklankę wody weźmie. Mogliśmy jakieś ciasteczka dla niego przygotować, a nie przyszło mi to do głowy.
Brogi.
Aby wypełnić, musisz złapać papcia Mroza i poprosić go o prezent. A to my musimy go prosić o prezent. O ja, no dobra, no to spróbujemy, słuchajcie. Ale mówiłam właśnie o nowym pakiecie. No same obiekty tam, jeżeli chodzi o kaz, no to tam szału nie ma, zwłaszcza z fryzurami. Co to w ogóle miało być? No ale okej. Natomiast jeżeli chodzi o
Zarps!
tryb budowania, kupowania, urządzania, no to bardzo, bardzo mi się podoba. Jeszcze żadnej rzeczy nie wstawiłam tutaj, no bo wiadomo, jeszcze nie mamy tego, to będzie ostatnie chyba pokolenie. <laughs> Natomiast no powiem Wam, że ogólnie rzecz biorąc jest w porządku. Zobaczymy tylko, jak będzie rozgrywka wyglądała, bo bardzo bym chciała właśnie zobaczyć, jak to wygląda, to urządzanie u kogoś. I chyba zrobimy sobie na Instagramie taki szybciutki przegląd. No dobra, poprosimy go jeszcze o prezent. Zobaczymy, czy nam da.
Astalal Ostal.
Bo on teraz jest zajęty. Może teraz wejdziesz i pójdziesz zobaczyć, czy on nam da prezent. Poproś o prezent. No idź.
Forza Birisos.
Oh, Boro Swib.
Ha.
Aw.
Daba. Wasala.
No, Abigail się już ładnie spełniło.
Zenza.
O ja! Marko dostał od papcia Mroza nowiutki prezent.
Franj.
Mata do gry. A, powiem wam tak na bogato. No nie, mata do gry. Wow. A ty co dostałaś? Oto on. Igrzyska pęcherzy. O matko, co to w ogóle jest? A co ty dostałaś, Zosieńko? Jeden gnom pan Uszak. O, fajny.
Shiban Yaban.
<laughs> Nie wiem, czy byłaś zadowolona, ale widzę, że nasz papcio już poszedł. Dobra, no to myślę, że kochanie, ty, bo ja nie wiem, co z tymi świeczkami. Możesz sobie ewentualnie ugasić, podejdź tutaj i spróbujemy jeszcze raz potem je rozpalić, wszystkie świece. No i nam się to nie zobaczcie, nie spełniło. A jakbyś tutaj lampki zapaliła? Czy to też nam się nie spełni? Też nie? O, no to słabo. Tata poszedł spać, słuchaj. A jak się ogrzejesz przy tym, to też to nie zadziała? No też nie. No to sorki, kochanie. Bardzo mi przykro. Ja się starałam, że będzie dobrze, no ale wyszło jak zawsze. No bo mieliśmy rozpalić. No a wszystkie są te. Aha, kliknij choinkę, menorę i zapal świecę. No to mamy choinkę. Zapal lampki na choince. I dalej nic. Abigail, co ci jest, kochanie? Nie spełniło się to. Tylko naszej Abigail się spełniło. To bardzo dziwne. No dobra, ale nie jest to aż tak istotne. My na pewno już pójdziemy spać. Lekcje na jutro mamy odrobione i tak na sekundkę jeszcze, kochani, połączę się z Wami w ciągu jutrzejszego dnia, bo jeżeli chodzi o naszego Marko, to on już ma ukończone te majsterkowanie przy stanowisku. Nasza Abigail też ma już 14 przełomów naukowych zrobione. No więc generalnie mamy wszystko pięknie pozakańczane. Sul, sul, kochani, ale musiałam Wam pokazać tą scenkę, bo to tak pięknie wygląda. Cała rodzina sobie wyszła na dwór. Proszę bardzo, mama z tatą lepią bałwana, nasza młoda tam aniołka sobie robi.
Wszyscy szczęśliwi i właśnie o to chodzi, no nie? Także bardzo się cieszę, nasza rodzinka jest naprawdę wspaniała. No i nasza rodzinka, słuchajcie, już bardzo, bardzo niedługo będzie zmieniała miejscówkę zamieszkania, więc no te widoczki związane właśnie z Wierzbową Zatoczką się nam zmienią na inne miasteczko. Wiadomo jakie doszło z kolejnym dodatkiem. Ale tak mi się tu dobrze mieszka. No, rzadko to mówię, ale naprawdę jestem bardzo zadowolona. Także no, nasze simy już kończą budowę bałwanka. Proszę bardzo, taka babuszka wyszła. <laughs> No a my pójdziemy teraz robić coś dobrego do jedzenia. Jest godzina 8 rano, więc mamy jeszcze bardzo, bardzo dużo czasu. Ja myślę, że Abigail dzisiaj zrobi coś takiego fajnego, co można by było podać, bo tak, z jednej strony fajnie jest ten, no ale zrobimy, może zrobimy tym razem coś, ach, bo ona nie ma, słuchajcie, jeszcze tak daleko idących. Ajajajajaj, umiejętności. O, to mi to nie fajnie wyszło, bo ja cię pomyliłam z moją simamą. <laughs> Ale nie szkodzi. W takim razie zrobimy, słuchajcie, sobie może to coś. To nie wiem, co to jest, ale proszę nie oceniajcie mnie, ja tam nie obyta w wielkich sferach kulinarnych, <laughs> więc zrobię to coś z chipsami. <laughs> No i kochani, nadszedł ten czas, kiedy trzeba by było gości zaprosić. Nasza <laughs> Abigail jest niesamowicie podekscytowana i lekko już wyspana, bo oni sobie poszli na drzemawkę, ale nie widzę, żeby im się tutaj drzemawka. Nowy przyjaciel, centralnie ogrzana, łono natury. No dobra. No ale drzemali sobie. Nasza Zosieńka nawet poszła spać na chwilę, bo chciałabym, żeby dotrwali do końca <laughs> dzisiejszego wieczoru. A co ty tam byś potrzebowała? Nic nie potrzebujesz. Dobra, graj sobie tam. Graj tam, dziecko, sobie. Natomiast Abigail chciałabym, żeby zaprosiła do nas naszych przyjaciół. Myślałam, żebyśmy zaprosili też Ellę, bo już dosyć dawno u nas nie było. Zaprosimy sobie na pewno Alicję, zaprosimy też Eryka, no Majrę, no to wiadomo, że trzeba. Jeżeli chodzi o Bellę, no niby mamy dobre z nią relacje, ale to też nie jest żadne tam nie wiadomo co. Z Larrym to ja się boję w ogóle <laughs> wchodzić w jakiekolwiek bliższe relacje. No ale nie widzę tutaj, słuchajcie, naszej eleganckiej pani w kapeluszu z pracy. O, z Igorem to my się wręcz nie lubimy, a to jest ten kosmita. A, no to by wiele wyjaśniało, słuchajcie. A jest jeszcze też Vivian z naszej pracy, ale nie będziemy jej brać.
No więc chyba jeszcze weźmiemy sobie szwagierkę. No i tyle, bo chciałabym, żeby to było takie nie za duże grono, ale przyjaciół. Więc proszę Cię bardzo, zawołamy wszystkich do nas ze wspólnego, tak, spędzenia czasu.
Me. Wound fiction.
Tak, my się przyjaźnimy, ale niekoniecznie akurat w Sylwestra chcemy z nimi być. No dobra, no to poczekamy. Już wszyscy się zbiegają, jak widzę. Jest godzina 19:48. Założymy sobie... Nasz Marko kochany idzie do naszej córeczki, ona tam sobie gra. Pozwoliłam jej, jest Sylwester w końcu, nie? Co będzie, kurczę. Wszystko ma zrobione, zadanie odrobione, więc też bez sensu, żebyśmy tutaj robili jakieś cyrki. No i co? Będziemy zapraszać naszych gości do środka, no i zaczniemy jakąś zabawę. Nie wiem, czy zaczniemy od posiłku. Może zaczniemy od posiłku, a co tam? No, nasza Abigail już sobie zjadła. Państwo Louis tam sobie też wcinają na kanapce. No i git, ale ja myślę, że my sobie w międzyczasie pójdziemy zrobić postanowienie, bo potem już możemy zapomnieć, więc Abigail, wyjdź może tutaj, kochanie, na ogród. Podejdź tutaj. Może twoja córeczka też by mogła podejść. W sumie to możecie podejść tutaj razem. A co? Chodźcie, chodźcie. Pięknie. Mogłabyś, Abigail, odpalić tutaj? Zobaczymy, jak to wygląda. Uuu. <laughs> I to wszystko? No. Ja myślałam, że to będzie taki, wiecie, wielki efekt wow. Tu zobaczymy. No już lepiej, bym powiedziała. <laughs> O, ale super. Weź to też możesz sobie jeszcze. A potem już będziemy, kochani, nasze postanowienie noworoczne. Chodź tu, Marko, chodź, chodź, kochany. Już poćwiczyłaś sobie to śpiewanie. O, jak się cieszę, dziewczyny. Serduszka, bo to było na święto miłości. Ale super.
Kiss Honest Navy.
A ty, moja droga, mogłabyś sobie zrobić postanowienie? O, popraw wyniki w szkole. W ciągu tygodnia to się da zrobić akurat.
Young.
Gdzie jesteś, Marko? No, a ty chcesz sobie zrobić postanowienie przy choince. No dobra. Ukończ etap aspiracji, awansuj. No, zobaczymy. Abigail, jeszcze nie, jeszcze nie, zaraz pójdziemy, kochana, ale jeszcze jest za wcześnie. O 23 dopiero sobie włączymy telewizor. Zrób postanowienie. Może też jej awans damy, co? Napisać książkę? Nie, awansuj. A, super. Okej. A mogłabyś jeszcze, kochanie, sobie tutaj tu podejść? Włącz może, co byś mogła włączyć? Latynoską, gorącą muzykę. I chodź, potańczycie sobie razem. A potem będziemy oglądać telewizor. Nie wiem, czy nasi goście jeszcze będą głodni, bo można by było jeszcze ewentualnie otworzyć. I coś tu dobrego jeszcze Abigail zrobiła. Co tam jeszcze ugotowałaś, kochania? No te dynowe, może te dyniowe gnoki, albo to z tymi chipsami. O, to będę.
Uh-huh. Unyab.
Tu. Tu. Nie chce mi się nigdzie to zmieścić. No i słuchajcie, wszyscy sobie już zaczęli teraz spoglądać w stronę telewizora. Przynajmniej cała nasza rodzinka, no nie? I będziemy sobie... Co to możemy zrobić? Sabotuj telewizor, o nie! <laughs>
Marza Zimonizero.
Oglądaj film. Nie, bo to jest to odliczanie. Oglądaj kanał.
Nurchel Closenex.
To jest właściwy kanał, no nie? <laughs> Tak mi się wydaje, <laughs> że to jest właściwy. Będziemy zaraz odliczać, bo zobaczcie, już zostało naprawdę niewiele czasu.
Hemsip. Fabri.
O, już zaczęli odliczać. Chishumi! Chodź, kochanie, zostaw to. Odliczasz? Zosia? Tak, chyba tak, tak? Chodź, kochanie, odliczaj. Oglądaj odliczanie. Czekajcie, zostało 5 minut. Ja to wyłączę, bo tutaj to dekoncentruję bardzo, co po niektóre osoby. No i już będzie ten moment, będzie ten czas.
I? Jest! <laughs> Powinna się wszystkim spełnić. Nie wiem, czy się spełniło naszej malutkiej. Bo nam się spełniło. Ona chyba za późno podeszła do tego telewizora. Ale nic, to kochana, pewnie będzie kolejny twój Sylwester. <laughs> O, już idą wszyscy do domu, bo już jest późno. No tak, jutro idziemy do pracy, do szkoły, więc cóż, trzeba będzie położyć nasze simy spać. Nawet ładnie nam Zosia posprzątała, więc spoko. Myślę, że jakoś damy radę chyba, mam nadzieję, z tymi awansami, bo mamy cały tydzień na to. O, zaliczyło się jej. Fajnie. Idź, kochanie Zosieńko, weź, kochanie, już się kładź spać, bo ty jutro do szkoły idziesz, wiesz? No, a wyjdziecie do pracy, nie żeby coś, no nie? Co ty robisz, kochany? Że co, że co? A, że pożegnaj. Okej, w porządku. To kładź się już spać. Śpij, skarbie. Chociaż, no nie wiem, ty tam chciałeś chyba... A nie, chciałeś tylko zapytać ją, jak minął dzień, więc spoko. Ty chcesz kupić samochód? Nie, ty chcesz wybrać się do muzeum, okej. <laughs> Mam nadzieję, że wszystkie sprzęty są powyłączane, ale skąd, Maja? Chciałabyś. Dobra, Abigail, kładź się spać. Idziemy spać. Kochani, wyłączymy wszystkie sprzęty, <laughs> wszystkie możliwe rzeczy, które są, bo rachunki i wiadoma sprawa. Poprosiliśmy o kolejną kartkę, więc jutro najprawdopodobniej przyjdzie w poczcie kolejna kartka. A ja, kochani, będę się z wami żegnać z dzisiejszego odcinka. Zobaczcie, przyszła wiosna. O ja! <laughs> Jak nagle zniknął ten śnieg. Żegnam się z wami, kochani, i mam nadzieję, że dobrze się bawiliście w takim odcinku pełnym różnych imprez. Zaraz będziemy szli do pracy i się zacznie. Wszyscy będą pewnie bardzo upojeni jeszcze nocą sylwestrową. Żegnam się z wami, kochani. Sul, sul, odrobina pieprzu i pa, pa! I pada deszcz, ale wiosenny.